Ojejku, będzie się działo pod tym filmem w komentarzach, bo w dzisiejszym odcinku Jaecoo 7, czy tam nawet według niektórych właśnie Jaecoo 7. Pfu, do cholery. Oj, ciekawe czasy mamy w motoryzacji aktualnie, bo nagle elektromobilność, bo nagle chińska motoryzacja. Znaczy, chińska motoryzacja zawsze istniała, ale chińska motoryzacja w Europie. I nie jest to wcale jakaś motopatologia, tylko całkiem fajne, sympatyczne samochody, które naprawdę dużo oferują w spoko cenie. Jaecoo 7 w wersji Offroad jest to bardzo istotne z 2024 roku. Dziś przyjrzymy się tej maszynie z bliska, troszeczkę Wam o niej poopowiadam, zmierzymy ją raceboxem i finalnie skoczymy na próbę autostradową. Wiecie co, kiedyś testowałem MG ZS i no pierwszy raz jechałem takim nowocześniejszym chińskim autem i stwierdziłem, iż z Chińczykami będzie podobnie jak z Koreańczykami gdzieś z 20 lat temu, gdzie no nie wiem, w salonach pojawiły się pierwsze Ceedy, pierwsze i30, kusiły długą gwarancją. No kurczę, i co mamy dzisiaj? Koreańczyki w formie. I ja nie jestem mentorem, ani nie przewiduję przyszłości, ale no Chińczyki przyjęły się u nas. Będzie, myślę, tak jak z Koreańczykami wkrótce. Tym bardziej, że te samochody ciągle ewoluują, ciągle coś nadrabiają na tle konkurencji. No taki Jaecoo 7, co? Kojarzymy już ten samochód, widujemy go dość często na naszych krajowych drogach. Kompaktowy SUV, powiedzmy, nie za mały, nie za duży, 4,5 metra długości. Mamy tu 7 lat gwarancji i tak, te maszyny rozpoczynają się jakoś w cenniku od 139 900 zł, a wersja Offroad, która ma dodatkowo nie tylko napęd na wszystkie koła, bo też różne elementy wyposażenia, jakoś od 157 tysięcy złotych, ale. Ten egzemplarz został mi udostępniony przez jednego z widzów, którego serdecznie pozdrawiamy. Zresztą kiedyś jego samochód był na kanale, była to Laguna Coupé 3.0 dieselek dawno temu. Pamiętam, wtedy do Laguny był do pary Koleos. Aktualnie jest właśnie Jaecoo 7 w jego garażu oraz Cupra Formentor. Także właściciel ma bezpośrednie porównanie między europejską a chińską motoryzacją, ale do czego zmierzam? Kupił ten samochód za 119 tysięcy złotych. Właśnie w wersji AWD, tylko po prostu była to wyprzedaż rocznika. Kupił w 2025 roku, ten samochód jest z 2024 i nie była to jakaś specjalna oferta dla niego, tylko była taka partia samochodów dostępnych w takiej cenie. No człowieku, taki wóz za 119 tysięcy złotych, no to aż człowiek naprawdę drapie się już po głowie, bo nie dość, iż ta maszyna jest naprawdę bardzo dobrze dopchana, no to nawet wentylacja foteli jest. To kurczę, no tak przechodząc płynnie do wyglądu zewnętrznego, Wiele Chińczyków jest, powiedzmy, wizualnie taka trochę nijaka. A Jaecoo 7? No absolutnie nie, według mnie. Ma swoje cechy charakterystyczne, raczej nie pomylimy tego samochodu z żadnym innym, no chyba że z jakimś Range Roverem Evoque. No to może bardziej z tej perspektywy i taka ciekawostka. Jaecoo 7 jest samochodem od marki Chery. Jest to krewniak również popularnej Omody 5, ale na tej samej płycie podłogowej oparty jest również Chery Tiggo 7 i 8 bodajże, ale w każdym razie do czego teraz zmierzam? Firma Chery współpracuje z Jaguarem oraz Land Roverem, nawet mają wspólną fabrykę. Kolaboracja została zawarta w 2012 roku. Podobno Jaecoo 7 nie było projektowane wspólnie z Range Roverem. Chery tak się troszeczkę naoglądało tych <laughs> Range Roverów, nie wiem, wyszło coś takiego, ale fajnie wygląda. Mamy tutaj oświetlenie LEDowe, chyba wszędzie nawet. Tutaj proszę bardzo, coś takiego. Takie fajne urozmaicenia. Tutaj również pełno jest tutaj w ogóle światełek. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale nawet tutaj z dołu czujniki parkowania przód, tył, radarek, ta sympatyczna rejestracja. Ojejku, jejku, będzie w komentarzu. Nie, za 120 tysięcy złotych przecież można kupić sobie, nie wiem, fajny, używany samochód, ale to jest właśnie cały urok tego wozu, że jest nowy. Kurczę, za 120 tysięcy złotych to nawet CL63 AMG można sobie kupić 20-letniego prawie. Naprawdę co kto woli, co kto lubi, kwestia kryteriów, nie ma co się na nikogo obrażać. Felgi takie oto pięcioramienne dziewiętnastki wyglądają <laughs> troszeczkę jak jakaś do mielonki robienia maszynka. Tutaj mamy plastikowe wstawki, które pomagają w aerodynamice. To kwestia gustu, czy się to komuś podoba, czy nie, ale <laughs> bardzo łatwo się te felgi czyści. Rozmiar opon 235 na 50. To już mamy założone opony zimowe, ale fabrycznie ten wóz wychodzi na Kumho. Duży light bar. Czekajcie, pokażę wam kluczyk. Wygląda w ten sposób. No, klikniemy sobie. Odpali nam się. Proszę bardzo. Elegancko. Oczywiście jest tutaj system bezkluczykowy, wysuwane klamki i gdy oddalimy się od samochodu, widzieliście? Teraz się auto zamknęło, klamki się wsunęły. Kluczyk mam tutaj. Podchodzę do auta i klameczki wysuwają nam się same. Można sobie odpalić zdalnie. Auto z zewnątrz jest bardzo ładnie spasowane. Zobaczcie, jaka tutaj mała szczelina. Tutaj również. W dodatku auto jest symetryczne. Czasami nawet w europejskich autach nie jest to wcale takie oczywiste aktualnie. Tutaj proszę, równiuteńko. Śliczny jest tutaj kolor, bodajże nazywa się on Moonlight Silver. Taki srebrny, ale taki kurczę, taki błękitny jest właściwie ten samochód. Ale takie Jaecoo może być czerwone, może być zielone, czarne, białe. I co ciekawe, tego samochodu nie można sobie jakoś nie wiadomo jak spersonalizować. Przykładowo wzór felg jest ten sam, czy tam wnętrze na przykład tutaj zawsze będzie czarne, ale kolor wybieramy sobie bez dopłaty. Wszystkie są w cenie samochodu, nawet tutaj proszę taki two-tone, że dach jest czarny, ale jest możliwość skonfigurowania, spersonalizowania sobie tego samochodu w Z dachem w kolorze nadwozia. Człowieku, tu jakieś owiewki, no i proszę, shadow line, nie ma tu chromów, że tylko grill w sumie jest chromowany. To wszystko solidnie jest zamocowane, panoramiczny dach, który od połowy jest otwierany tak na zewnątrz, trochę jak w Mercedesie na przykład. Uszczeleczki, proszę bardzo, jest ok. Przy Europejczykach nie ma co tutaj się wstydzić, no to jest delikatnie inaczej, ale Boże, bez kompleksów. Oczywiście ten samochód ma też swoje jakieś tam wady, o których możemy później porozmawiać, ale to każdy samochód ma wady, wiadomo. No nie wiem, na przykład reflektory nie mają tutaj wycinania, ale w tej cenie, no to naprawdę bezczelnością byłoby narzekać, że takich rzeczy nie ma. Lusterka, LEDowe kierunkowskazy, kamera z każdej strony, 360 stopni, a nawet jest to dokładnie widok 540 stopni, tak widziałem w opcjach. Bagażnik, jest tutaj też możliwość otwierania, no jak podejdziemy z tyłu gestem, klapa otworzyła nam się nisko, ale po prostu właściciel ma niższy garaż, nie chciał, żeby mu zahaczyła. Można to sobie też wyregulować i bagażnik, normalny bagażniczek, tutaj proszę bardzo, jakieś haczyki. No nie wiem, czy do tego można się przybić, ale jest tutaj twardo w bagażniku. Jejku, jejku, ale za to jest oświetlenie, wejście 12 V, tutaj ponownie haczyk, taka oto roletka. I tutaj jeszcze jest też przestrzeń bagażowa. O, proszę, koło, dojazdóweczka, ale jest. Gdyby wyciągnąć tutaj ten steropian z dołu, myślę, że nawet pełnowymiarówka by się tutaj zmieściła. Bagażnik ma pojemność 480 litrów, jeśli mamy napęd na wszystkie koła. Bodajże jakoś 560, gdy napęd jest na przód. Liczone jest to do roletki, także roletkę ściągamy, jeszcze możemy troszeczkę więcej tutaj też załadować. Technologia, ziomeczku. No i tutaj też takie offroadowe akcenciki. Aha, jeszcze z tyłu wam nie pokazałem. No mamy tutaj fejkowe końcówki wydechów. Prawdziwe końcóweczki są tutaj za tymi fejkowymi i po obu stronach. Do wnętrza przejdziemy sobie od strony pasażera, ponieważ tutaj, proszę bardzo, jest fotelik, rodzinne auto. To wiecie co, już nie będziemy fotelika wyciągać, ale ustawię podobnie fotel. Jeszcze, jeszcze troszeczkę, jest ok. No i zobaczymy, jak tutaj dwumetrowiec za dwumetrowcem się mieści. Słuchajcie, nawet ten fotel troszeczkę do tyłu ze 3 cm dałem za bardzo, a i tak tutaj normalnie jeszcze mieszczą mi się kolana za fotelem. Na głowę również mam tutaj jeszcze miejsce troszeczkę. Jak się wyprostuję, no to może włosami o podsufitkę dotknę, ale szyberdach. Tfu, jaki szyberdach, panorama! Tapicerka perforowana, gładka, przeszycia białe, nawiew z tyłu i może tego nie widać, ale tutaj z dołu są dwa wejścia do ładowania i dwa przyciski od podgrzewanej tylnej kanapy. Podświetlenie ambiente, widzicie ten pasek zielony, idzie sobie ono nam dookoła. Ambient jest tutaj aktywny, może on nawet pulsować nam w rytm muzyki. Wiecie, niby takie duperele, ale są. No i proszę bardzo, Kokpit. W ogóle ten samochód nie wygląda na 119 tysięcy złotych, no przyznacie. Też jak jedziemy na wertepach, nam nic tutaj nie telepie. Okej, no może pod sufitkę mamy jasną, fajnie by tu wyglądała czarna, ale Boże. Jejku, jejku, przejdziemy sobie do przodu. Jeszcze boczek drzwiowy z tyłu. Tutaj jest miękko, tutaj jest miękko, taka inna faktura. Tutaj jest miękko, tu jest w ogóle inny materiał. Taki materiał możemy spotkać na przykład w Range Roverach, czy to Evoque, czy to Velar ma na boczkach takie coś. Ni to skóra, ni to zamsz, takie... Tutaj plastikowo już będzie od połowy w dół. A właściwie może nie od połowy, no bo tutaj też jest twarde, tutaj wiadomo też jest twarde, no bo jest to no, taki dekor, tutaj takie surowizna troszeczkę miała być, że śruby na wierzchu, ale to jest specjalnie tak zrobione. Tutaj już jest miękko, ładnie chodzą klamki. Tak jakby tutaj jakaś gąbeczka była. Tu też jest głośnik oraz element ambientu aktywnego. Audio Sony, 8 głośników, które występuje właśnie w wersji Offroad. No i zanim siądę za kierownicę, może tutaj przeczytam wam, bo ta lista jest, czym różni się wersja Offroad od normalnej. Oczywiście, że mamy tu napęd na wszystkie koła, ale silnik jest ten sam, skrzynia automatyczna ta sama, dodatkowe elementy wyposażenia to system wyboru trybu pracy układu napędowego na wszystkie koła, czyli tak zwane tryby jazdy. Podgrzewana jest tutaj przednia szyba oraz dysze. Trochę różni się system multimedialny. Przede wszystkim jak mamy tu napęd na przód, no to ekran ma 13,2 cala, tutaj 14,8. System audio Sony z 8 głośnikami, wyświetlacz HUD, system oczyszczania powietrza w kabinie. Ale patrzcie, kilkanaście tysięcy złotych dopłaty, a jaka to jest różnica przecież. Podgrzewana kierownica, elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego fotela kierowcy, wentylacja przednich foteli, siedzisko i oparcie oraz funkcja pamięci położenia fotela kierowcy oraz lusterek zewnętrznych. Ja nie mogę, okej, no z 2024 roku wóz, także rok starszy, ale i tak gwarancja idzie od pierwszej rejestracji. 119 tysięcy za to? No to ci Chińczyki, to ci Chińczyki. No bardzo ładnie. Klameczka wygląda w ten sposób. Raczej jest taka naturalna w obsłudze. Ci, którzy takich klamek nie mieli, najbardziej narzekają właśnie, że w zimowych warunkach podobno jest z tym dramat. Ja w Tesli przeżyłem 3 zimy z takimi klamkami i <laughs> dałem radę, nie było problemów. Blind spot i boczek z przodu tak samo jak z tyłu. Tutaj jest miękko, miękko, no i tutaj dopiero jest twardo. Wszystko to jest solidnie spasowane. I fotele, proszę bardzo, tapicereczka. Tak to wygląda. Zagłówki specyficznie wyprofilowane. Kawał foteliska właściwie tutaj jest. Nie trzymają nas one tutaj nie wiadomo jak na boki, ale jest to raczej rodzinny suwik, nie żadna sportowizna, więc tutaj nic Jaecoo nie musi raczej udowadniać, myślę. Tutaj proszę, kurczę, z czymś mi się to kojarzy. To na pewno z Mercedesem, ale nie wiem, czy w Kodiaku nie ma takich pionowych po bokach nawiewów. I tak tutaj mieści się prawie dwumetrowy petrolhead za kierownicą. Siedzi się troszeczkę wyżej, tak suwowato, ale pozycja za kierownicą jest całkiem spoko. Włosami o podsufitkę nie dotykam. Czekajcie, odpalimy sobie i zrobimy coś takiego. Jeszcze, panie drogi, jeszcze. Lepiej, lepiej. Widok z perspektywy kierowcy.
Widoczność jest bardzo spoko. Mamy tutaj, proszę bardzo, wsteczny. No takie jest tutaj obkamerowanie. Ok, rozdzielczość tych kamer mogłaby być lepsza, ale widać w nich wszystko. Dajmy sobie, o, to na przykład. Co to jest? Co to jest? Aha, okej, na krawężnik, dobra. Tylne i przednie koła. A tutaj plusik. Dobra, okej. Okej. To są same ustawienia do czujników parkowania i takich rzeczy. Dodatkowo jak dajemy kierunkowskaz, a tu już od razu Wam pokażę, to proszę bardzo, tak się nam tutaj widok zmienia w czasie jazdy nawet. Design deski rozdzielczej, no jest tutaj mniej charakterystyczny troszeczkę niż z zewnątrz ten samochód, ponieważ no jest tutaj taki pionowy ekran, tutaj mniejszy poziomy i tak jest właściwie w większości Chińczyków, za to deska rozdzielcza ma tutaj jakby dwa takie poziomy, takie schodki tutaj i tutaj. Dekor, coś takiego to jest naklejeczka, no tutaj od dołu już jest twardo, od połowy w dół. Dziwiłbym się, gdyby było miękko. Tutaj już jest mięciutko, mięciutko, nawet jakieś obszycie. HUD. Widać coś tam? Widać coś tam. Ekran na stałe jest pionowo, nie tak jak w BYD, że możemy go sobie przekręcić, no tak jak tak Teslowato troszeczkę chyba nawet. Podobno system jest tutaj oparty na Androidzie, także gdy podłączymy sobie komputer, możemy wgrywać różne aplikacje. Tutaj proszę bardzo, jakieś tam powiadomienia, a z tej strony skróty. I tu jest taki main screen jakby. Możemy tutaj zmieniać sobie też tapety od razu. Dobra, przyszedłem tutaj do systemu multimedialnego. To wszystko wygląda właściwie jak w Tesli, <laughs> szczerze mówiąc. No możecie sobie pauzować, no bo tutaj ten film będzie i tak już za długi. Proszę bardzo, ile tutaj jest możliwości personalizacji. Większość rzeczy właściwie nie jest tutaj aż tak potrzebne, ale no to pamięć foteli, Bluetooth, a lepiej jak coś mamy, a nie korzystamy, niż nie mamy i byśmy chcieli skorzystać. No tu tapeta, ustawienia motywu, no to jest o coś takiego, możemy sobie podejrzeć. Jednak wolę taki normalny, tradycyjny. Można to wszystko ustawić też na ciemny, proszę bardzo. Teraz tak, oj, bardziej premium feeling chyba jest teraz nawet. Też wspomnę, już tutaj są folie na wyświetlaczach, dlatego są one takie matowe. Podobno nawigacja w tym samochodzie jest kiepska, właściciel mówi, ale jest Android Auto, także bez problemu. Normalnie jak w telefonie. Wadą też tutaj jest podobno odbieranie sieci FM, no ale może to będzie poprawione z którąś aktualizacją, no zobaczymy. I panel klimatyzacji, no tutaj tak na szybko możemy sobie wszystko zmieniać, podgrzewana kierownica, fotele, ogrzewanie, wentylacja. W takiej cenie, ja pierniczę, to była wspaniała partia, tak jak wspaniała jakość powietrza tutaj jest. Tryby jazdy, możecie sobie spauzować, zobaczyć jakie są. Proszę bardzo. Tutaj też możemy sobie trybami sterować, takie jest kliknięcie. I na ekranie, proszę bardzo, płynnie to wszystko chodzi.
Widziałem test Autowizji, pozdrawiam serdecznie tutaj Bartka, ale on testował wersję plug-in i może dlatego tutaj był lag, jak się tryb sport wrzucało. Tutaj tego nie ma. Tunel środkowy takie ala drewno. Oczywiście nie jest to prawdziwe drewno, tak jak skóra jest fejkowa. Ale jakieś kromiki, tutaj skróty do podgrzewanych foteli. O, żeby klimę włączyć i wyłączyć, bardzo dobrze. Gałęcjusz. Taki szaleniec, <laughs> jak jakaś głowa robota wygląda. Całkiem spoko chodzi, tak mięsiście jakby. Ładowarka indukcyjna, dodatkowo z chłodzeniem telefonu. Tutaj jeszcze taka półka całkiem spora. Wejście USB, USB-C i tutaj 12 V. To jest naprawdę dużo miejsca. Spokojnie, dwulitrowa butelka nawet się zmieści. Lusterko z mojej perspektywy tak to wygląda. Wszystko w normie i panel u góry. No czekajcie, otwórzmy sobie też dach. Schowek opada nam miękko i jest cały twardy. No to taka wada. No, przy tych wentylacjach foteli, tych panoramach i tak dalej, <laughs> bezczelność narzekać. No i tutaj jest też czujnik, który ciągle na nas patrzy. Ale aż burmester mi się przypomniał. Zajrzymy pod maskę. Dwa razy jak w BMW. Tutaj jest jeszcze głośnik. Ciekawe. Wadą też mogą być te systemy tutaj wspomagające, znaczy nie wspomagające, tylko pilnujące nas w czasie jazdy, no bo często usłyszymy, że tam zwróć uwagę na drogę, co ty robisz? W MG widziałem, jest tak samo, podobno w Leapmotor również coś takiego występuje w C10. No i to całe okno dachowe. Tak, może z tej perspektywy się maszyna prezentuje. I co do wad, też pewne mam tutaj wątpliwości co do działania asystenta półautonomicznej jazdy. Tempomat aktywny działa całkiem spoko, ale już takie prowadzenie w pasie i tak dalej, no troszeczkę to mogłoby być poprawione. Działa trochę za nerwowo i za mało naturalnie. Pod maską jednostka 1.6 T-GDI. Wyczytałem, że podobno Chery jakieś tam coś miało z Hyundaiem do czynienia troszkę, ale nie jest to hyundaiowski silnik. Może jakieś niektóre rzeczy są na licencji Hyundai'a czy tam Kii. No nie, nawet porównałem pojemność centymetrów sześciennych w takim Tucsonie silnik 1.6 turbo i tutaj no to jest inaczej. Benzynowe 1.6 turbo skonfigurowane z dwusprzęgłową automatyczną skrzynią biegów. Ole, turbinka. Zwróćcie w ogóle uwagę na ten zbiorniczek, to kurczę jak w Wagu, jak w Volkswagenie jakimś. 147 koni mechanicznych, 275 Nm. Auto waży mniej więcej 1600 kg, więc nie jest to jakiś tam dzik czy rzezimieszek. Jest to SUV z napędem na wszystkie koła. Napęd jest tutaj elektrycznie dołączany, Haldex, o ile wiem. Średnie zużycie paliwa, producent mówi coś o 8 litrach średnio i w zasadzie to, no, średnie zużycie jest tutaj takie w cyklu mieszanym od 8,3 do 8,6. Wiadomo, to zależy, czy będziemy więcej jeździć w mieście, czy na trasie, czy na trasie szybciej, czy wolniej. Nie ma tutaj systemu miękkiej hybrydy, jest jedynie start-stop z EcoFeature'ów. W wersji off-road z napędem na wszystkie koła do pierwszej setki powinniśmy rozpędzać się tutaj w 11,4 sekundy.
Prędkość maksymalna 180 km na godzinę i obawiam się, że jest to kagańczyk, bo wersja z napędem na przód również ma wpisane 180. Zbiornik paliwa w wersji przednio-napędowej ma 51 litrów, a tutaj 57, jak mamy napęd na wszystkie koła. Trochę dziwne, ale spoko. No dobra, to co? Przenosimy się pod autostradę, zobaczymy, czy to kagańczyk, czy nie. Dobra, jesteśmy na miejscu. Wybaczcie, że tak czasami chaotycznie ten teścik może <laughs> wyglądać, ale kurczę, jest tutaj tyle do opowiadania. Tutaj niektórych rzeczy wam też nie pokazałem. Zobaczcie, ten fotel można, o, stąd nawet regulować. Czy też jeszcze istotna wzmianka o zawieszeniu. Jeśli by tak porównać Omodę 5 z takim Jaecoo 7, o, słychać jak się klameczki schowały. To tak, zużycie paliwa w ogóle samo się tutaj wykasowało. Z przodu mamy tutaj kolumny MacPhersona, w Omodzie też, ale jeśli chodzi o tył, jeśli mamy przednio-napędowego takiego Jaecoo i Omodę 5, bo w Omodzie, o ile wiem, nie ma napędu AWD, przynajmniej na naszym rynku, to z tyłu jest normalnie beleczka. Jednak gdy tutaj mamy napęd 4x4, no to już jest wielowahacz. Myślę, że to jest też istotna informacja. Dobra, damy sobie na sport. No nie wiem, czy tutaj 100-200 będziemy mierzyć. Dobra, tu było ograniczenie. Możemy cisnąć. O, żeby nam nie pykały. Czasami się myli troszeczkę ten z ograniczeniami. I teraz jest pod wiatrzysko. Dźwięk kierunkowskazów również można sobie zmienić. To jest tyle możliwości personalizacji, że to jest szok. No, jest pod wiatrzysko, no. Dobra, ja tutaj zwolnię. Proszę bardzo, jakie nawet obroty mam przy 170, niecałe 3000 widziałem. Ciekawe, czy to już najwyższy bieg. Tak, siódemeczka. Dobra, póki co tutaj nie ma sensu deptać, także sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. To takie 120 km na godzinę. To mamy 2000 gdzieś 49 obrotów. Skrzynia biegów wchodzi mniej więcej tak jak DSG w 1.5 TSI, takim nowym. No, jest całkiem płynnie, nie jest też aż taka szybka jakaś wyczynowa. Tak sobie chodzi, wiecie. Tak, jaki jest charakter mniej więcej tego samochodu. Normalny wozik do normalnego śmigła, znaczy normalny, ma też jakiś charakter, ma fajne wyposażenie, jakościowo jest ok. I 100 km na godzinę to mamy 1000, gdzieś 1620. No, tutaj odcinek specjalny to trzeba będzie depnąć.
Wyczyszczenie jest dość okej. Teraz jest pod wiatr. Zobaczymy, jak będzie w drugą stronę. Silnik, ogólnie go tutaj słychać jak tak o. Depniemy do dechy. No to teraz tutaj trochę słychać silnik. Ale gdy jedziemy normalnie, no to nie. Dobra. Ciekawe, 180 wpisane, a my pod wiatr ciśniemy i zaraz będzie 180. No i ciekawe, czy to kagańczyk. Paka 8.4, tutaj chwilkę dosłownie odpuszczę. Na siódmym biegu niecałe 4000 obrotów. Ojejku, 3200 przy 180. No i dobra, i tutaj dzida. Dawaj, Jaecoo. No, patrzcie. Dobra. 195 km na godzinę według GPS-u. Lecimy do kolejnego jeszcze zjazdu i pociśniemy z wiatrem, bo tutaj ja widzę, że tu nie ma kagańczyka. Te Chińczyki to przeważnie są szybsze niż deklaruje producent. No 180, a już 195 było. Wprawdzie okej, z górki się bujnęliśmy, ale pod wiatr. Ja pierniczę. Sajgonki na ostro. Sprawdźmy może zużycie paliwa. Tutaj się wciska przycisk. Kierownica. O, też nie powiedziałem, ale nie ma tutaj haptyki, to są normalne przyciski. Proszę bardzo. Jakie tutaj ciśnienie i tak dalej. Skup się na drodze. Ja jestem skupiony. 11,7. Jednak zużycie paliwa troszeczkę jest tutaj mierzone tak jak w Mercedesie. Pamiętam, chyba w W220 było podobnie, że zaczynało sobie od środka. O, albo też miałem tak w CLS-ie, czyli w 211 też tak będzie. Zaczynało pomiar od środka, powiedzmy 9 litrów i tak sobie powoli schodziło albo wyżej, albo niżej. Nie, no wyciszenie teraz jadę 140, naprawdę tutaj nie ma jakiegoś dramatu. Gdybym to za mną, a już nie będę zamykał, ale troszeczkę by jeszcze pewnie ciszej było, no bo dodatkowa warstwa. To zawracamy, tutaj zrobimy sobie soundcheck. Gdy wciśniemy na gałęcjuszu przycisk z literką M z boku, bodajże M, o, trzeba przytrzymać. No, to sobie możemy tutaj zmieniać biegi w ten sposób. No to soundcheck.
A nie. Kurczę, wiecie co? Skupiłem się na gałęzjuszu. Źle to bardzo zabrzmiało i nie zrobiłem sam czego, ale zawrócimy i zrobimy sobie jeszcze. Prowadzenie całkiem spoko. Zadziwiająco mało się ten samochód przechyla. Zawieszenie nie jest ani miękkie, ani twarde. Takie powiedzmy pośrednio wystrojone. Pasuje do tego samochodu, ale z drugiej strony jest też bezpiecznie, gdy wchodzimy w jakiś zakręt. Co do układu kierowniczego jest precyzyjny, ale jeśli puścimy kierownicę, czy po prostu odpuścimy skręcanie, tak to <laughs> można nazwać. Ja pierniczę, znowu zapomniałem o soundchecku, dobra, ale to nie jest istotne. Po prostu powrót do pozycji 0 jest taki jakby wolniejszy i to jest takie specyficzne. Dobra. Lecimy. Nie wiem, czy tutaj będzie 100-200. Skoro ten samochód ma wpisane 180, a ja bym chciał tu mierzyć 100-200, no to co, ja oszalałem? Dobra. No, teraz z wietrzykiem. Z wietrzykiem. No. 192. 193. <laughs> A jeszcze będzie zjazd z górki nawet. Dobra. Do 209 km na godzinę i 205 według prędkościomierza. Coś <laughs> niesamowitego. Ja pierniczę. Aż to jakiś system widziałem, coś tam się spłakał. To już za szybko chyba było. Później sobie zobaczę, co tam wyskoczyło, ale wiecie, to nie był jakiś taki błąd, że o, coś się zepsuło, tylko po prostu już prędkość chyba była za wysoka dla jakiegoś pewnie systemu bezpieczeństwa, no. I dobra, mam nadzieję, że ta próba autostradowa, ten samochód, wszystko wam się niesamowicie podobało. Auto ma wpisane 180 km na godzinę. Pojechaliśmy 205. I to kurczę, według GPS-u. Na liczniku 210 było? Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.